Kto i co nas ogłupia? To było nieuniknione. Odcinek 10, czyli jubileuszowy programu 7 minut, musi być z podkręceniem i jajami. Żebym nie zapomniał, dziękuję za dotychczasowe oglądanie i subskrybowanie kanału. Sądziłem, że w okresie wakacyjnym może być bardzo źle, ale jest ok. Uspokoję też niecierpliwych, nadejdą po wakacjach odcinki z zaproszonymi gośćmi. Jak to mówią, nie wszystko od razu. A teraz pogrillujmy temat, kto i co nas ogłupia, a co najmniej ma taki zamiar. Zacznijmy może nie od tego, kto nas ogłupia, lecz od pytania, kto ma w tym interes, aby nam wciskać głupotę i nieprawdę do głowy, czyli ogłupiać. Wbrew pozorom ogólna odpowiedź jest prosta. To ci, co na ludzkiej naiwności i wierze, tak wierze, trzepią, czyli jak to woli kulturalnie robią kasę, czyli zarabiają ogromne pieniądze. Wbrew pozorom nie robią tego tylko mega biznesmeni lub biznesmeni. Oszukuje was polityka, religia, reklama, media, światowe organizacje ogłupiania. No i sami się też czasami oszukujecie, wierząc w wiele absurdalnych spraw i rzeczy, nie sprawdzając ich. Ci, co pociągają za przysłowiowe sznurki, dobrze o tym wiedzą, że nie sprawdzacie. A wiecie, dlaczego nie sprawdzacie? I znowu odpowiedź jest prosta. Nie sprawdzacie z następujących powodów. Pierwszy to lenistwo. Drugi to wiara, bo inni też w to wierzą. Summa summarum powtarzacie zasłyszane wiadomości lub przytakujecie opowiadającym. Trzeci to taki, że jesteście niewolnikami, nieustannie goniącymi za pieniędzmi. Po co? Aby spłacić długi, zaciągnięte kredyty lub po prostu z powodu małych zarobków, lub też aby nie być gorszymi od innych, na przykład sąsiadów. Czwarty to strach. Tak, tak. Boicie się opinii i krytyki w pracy, w rodzinie i pośród znajomych. Boicie się też zablokowania na przykład waszych stron internetowych na portalach. I co by wtedy było? Życie by niektórym się zakończyło. No, wyszedł mi niezły rym. A tak dla waszej ciekawości, zobaczcie na przykład na Facebooku, ile razy zablokowano w 2021 roku moje posty.
Sądzę, że mnie trochę znacie. Zazwyczaj ważę słowa i nie przesadzam. Nie wspomnę już o tym, że nie używam słów obraźliwych i wulgarnych. Czy zadawanie trudnych pytań i przedstawianie innych opinii to coś złego, niepoprawnego? No jasne, że nie. To po co to zrobiono? To proste. Abyście nie myśleli, nie próbowali dotrzeć do prawdy, aby was ogłupić. Macie tylko wykonywać polecenia i myśleć, jak są ci, co traktują was jak bankomaty, z których wyciąga się kasę. A teraz kto was oskubuje i ogłupia? Przede wszystkim magnaci przemysłowi, bankierzy i światowa arystokracja, która tak naprawdę nigdy nie upadła i ma się dobrze. Ci, których nazywa się spiskowcami, często używają na tę elitę określenia globaliści. Jednak aby ci globaliści mogli was skutecznie ogłupiać, potrzebują przede wszystkim gwarantów ogłupiania, czyli tych, którym bezrefleksyjnie i całkowicie uwierzycie. A komu wierzycie? I tutaj w moim rankingu numerem 1 jest religia, numerem 2 media, numerem 3 polityka. A teraz przejdźmy do przykładów. Mamy rok 2021. Dokładnie wiecie, co to za rok, bo większość pracowała zdalnie. Czy myślicie, że przemysł farmaceutyczny tyle by zarobił, gdyby nie ta moja rankingowa trójka? Media sprowadzały do programów autorytety i na okrągło wywoływano atmosferę paniki i strachu. Nawet jeden znany redaktor, którego znam osobiście, historyczna ostoja prawicy, mający wyjątkowe wpływy w rządowej telewizji, stracił program i został wylany z roboty, bo zadawał niewygodne pytania. Politycy? W Polsce tylko jedna partia miała wątpliwości, reszta gdakała. Zgodnie z przyjętym światowym scenariuszem. A Kościół? Bo to jeszcze tak zwani wierzący mieli wątpliwości. Wszyscy w mediach widzieli, jak to tak zwana głowa tej instytucji pozwoliła podać sobie wiadomo co. Oczywiście wszyscy w państwie kościelnym to zrobili nakazowo. No i wierni otrzymali odpowiedź na wątpliwości. Kiedy myślę o religii, to zawsze mam w głowie biblijną wizję Jana w Apokalipsie. Mam tu na myśli nierządnicę, czyli kobietę sprzedajną, siedzącą na bestii. A na dodatek też wiem, że to religia, która namaszcza władców i święci wszelkiego rodzaju biznesy. Tak dodatkowo, abyście nie dali się doszczętnie ogłupić, to zwrócę wam uwagę na wojnę na Ukrainie.
Pewnie nikt już o tym nie pamięta, ale prezydent Rosji zwrócił się o wsparcie w tak zwanej wtedy jeszcze operacji wojskowej do prawosławnego patriarchy Moskwy. To taki typ w prawosławiu papieża. Bo jak pewnie nie wiecie, Kościół rzymskokatolicki, prawosławny, a nawet anglikański to był kiedyś jeden kościół, tylko się pokłócili i rozstali. Dla świata ze względu na różnice poglądowe, a dla człowieka rozumnego, dla władzy, wpływów i szmalu. Czyli jak zawsze. Wróćmy do Ukrainy. Zaczęło się od tego, że ukraiński patriarchat Kijowa odłączył się od moskiewskiego. Tak po ludzku to nie chciał płacić Moskwie kasy, szmalu. No i się zaczęło. Patriarcha Moskwy poskarżył się prezydentowi Rosji, a ten już ułożył sobie plan. W międzyczasie, aby zrekompensować sobie straty, oskubali, czyli zdelegalizowali w Rosji świadków Jehowy. Przyjęto ich majątek. Zresztą ci to raczej pod względem organizacyjnym korporacja religijna z Ameryki, a nie Kościół. I nie zważywszy na uczciwe życie tych ludzi, pozbawiono organizację majątku i nieruchomości. Kto dostał tę kasę za delegalizację? To się chyba domyślacie. Jak sami widzicie, tak to działa. Nie sądźcie, że zamierzam coś w was zmieniać. To są wasze decyzje, macie wolną wolę. Jednak polecam wam poczytać to, co napisałem w książkach. Dla własnego bezpieczeństwa. Im będzie nas, myślących więcej, to chyba lepiej. Tamta strona zawsze wyhamowuje, jak widzi masowy sprzeciw. Nie dajmy się ogłupiać. Poszukujmy prawdy i mądrych odpowiedzi. Do zobaczenia w następnym odcinku 7 minut.